Sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Who you gonna call? If you're all alone,
Drodzy mieszkańcy, tak, tak, to my, szaloni studenci! Moi drodzy, tutaj są... Kochani, za momencik zwolnienia dostaniecie, ale czekajcie na wskazówki. Jeśli mamy wirtualnych ludzi, jeśli bramy już są otwarte, to ja pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was na imprezy bachanaliowe, na stadion przy ulicy Wyspiańskiego. I może razem zaskandujmy. Zielona Góra! Zielona Góra! Bachanalia dwa tysiące dziesięć uważam za otwarte!
Także wirtualny klucz do bram miasta.
Proszę na spokojnie. Proszę, proszę poczekać, proszę poczekać, bo tu się zrobiło tłumnie dosyć. A ja wiem, że grupy, ale oceniany będzie tak tylko i wyłącznie jeden strój. Ile mamy osób tutaj? Już liczę. Jako jedność, tak? Nie, nie, nie wnikam. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście. No niestety za dużo, za dużo. Tyle osób. Ale, a pan rektor musi ocenić to wszystko z panem prezydentem.
Drodzy młodzi przyjaciele, moim zdaniem w tym roku najbardziej okazale wyglądają ludożercy ze swoją piękną damą. Ale niewiele im ustępuje piękny zespół czarownic. Mam nadzieję, potwierdzili, że wybór jest, czy opinia moja jest dobra. Ja tylko się martwię, żeby te nasze piękne czarownice na Łysą Górę nie odjechały. I ja bym na tym skończył, pan prezydent.
Ja przyglądając się wszystkim, panie rektorze, no niestety nie zgodzę się z panem. Ja zdecydowanie bardziej wolę czarownicę.
Jakżeż mogłoby być inaczej w mieście, w którym procesy czarownic mają naprawdę długą historię? Myślę, że to kokietowanie pana prezydenta, no mnie już nie, powinno przynieść efekty w postaci trzeciego miejsca.
Ja myślę, że w najbliższym tygodniu będzie wiele muzyki, więc czy może być to bez Elvisa? Ja myślę, że Elvis też jest wspaniały. Tylko Elvis musi jeszcze zaśpiewać, tak? Elvis ma zaśpiewać?
No, Elvis nie ma wyjścia.
Hello, folks. What's up, folks? What do you want for me? Thanks. That's not good. You are great. Thanks, folks.
Pytanie teraz, jaka decyzja?
On... Więc ja myślę, że trzeba poszukiwać złotego środka, w związku z tym proponuję ex aequo. Czarownice, Elvis i ludożercy.
Za najlepsze przebranie wręczane będą mini bachuski, piękne statuetki, które będzie można zobaczyć, jeśli oczywiście ich pokażę. Wygrywa Elvis, Czarownice i Tubylcy. Jeszcze nie wiesz, jeszcze nie, jeszcze nie zaczęliśmy. Do dwudziestu pięciu utworów mówisz, że będzie całkiem sporo. Czy jesteście gotowi, żeby zacząć konkurs Jaka to melodia? Oj, słabo chyba. Ktoś nie, nie, nie jadł dzisiaj. <laughs> Okej. Jesteśmy gotowi? Prosiłbym. No dobra. Nie, trzeba się wykrzyczeć. Jedziemy. Bardzo dobrze. Okej. Startujemy z utworem numer jeden. Jest, kolega był pierwszy. Kolega był pierwszy tutaj. Proszę, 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 proszę.
Ej, to jest Abba, nie?
Tak jak mówiłem, jaka to melodia, Zgad ale zgadujemy tytuł filmu. Drugi był kolega.
Mamma mia.
Wielkie brawa!